Mecz walki oglądali kibice w Opolu, gdzie miejscowa Odra zagrała z Gwiazdą. Rudzianie przegrali dwa ostatnie spotkania z rzędu i za wszelką cenę chcieli sięgnąć po zwycięstwo. Początek mieli wymarzony, bo już w 8. minucie gola zdobył powracający na parkiet po kontuzji Michał Chyży. Halembianie również szybko złapali 6 przewinień. Piłkę ustawił na 10. metrze Przemysław Osuchowski, było 1-1. W 12. minucie kapitalnym uderzeniem z prawego skrzydła popisał się Mateusz Mrowiec. 120 sekund później znowu przedłużony rzut karny wykorzystał na raty Chyży i było 1-3. Opolanie wyrównali błyskawicznie. Najpierw po rykoszecie trafił do siatki Osuchowski, a chwilę później wyrównał Stefan Karnatowski. Decydujący cios zadał gospodarzom w 26 minucie Paweł Barański.
Najważniejsze, że ten mecz wygraliśmy. Mam nadzieję, że to będzie taki mecz na przełamanie po tych dwóch porażkach z rzędu. No i myślę, że będzie dobrze. Jesteśmy zadowoleni z zespołu, lecz szkoda, że skuteczność nie dopisała.
Przegraliśmy mecz, który w mojej ocenie od samego początku był gdzieś meczem na styku. Niektóre nasze zachowania są dla mnie, no, chciałbym powiedzieć delikatnie, jakby dziwne.